Siema, tutaj Sosna, witam w kanale Okiem Sosny, czyli moim własnym tutaj. Słuchajcie, dzisiaj kolejny filmik, który dedykowany jest dwóm naszym grom, które znacie i lubicie, czyli Ogniem i Mieczem i Anno Domini. A tak na dobrą sprawę, to nawet nie samym grom, jak i imprezie, gdzie w te gry można będzie zagrać, czyli Pola Chwały dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Po rocznej przerwie związanej z zarazą, prawda, wysłaną przez bogów chaosu, czyli Nurgla na przykład, nie wiem czy jeszcze kogo. W każdym razie nie odbywało się nic, nie dało się zagrać nic fajnego, nie mogliśmy się spotkać z Wami, nie mogliśmy nic dla Was zorganizować i wreszcie tadam, udało się. Ostatni weekend września, Niepołomice, tak jak zwykle, to jest chyba już jedenasta, dwunasta impreza z rzędu, nawet nie pamiętam. Słuchajcie, w każdym razie zawsze, co roku tam jesteśmy, co roku pokazujemy Wam na, nasze gry, co roku coś dla Was organizujemy i w tym roku znowu nam się udało. I w tym roku będzie bardzo, bardzo specjalnie. Dlaczego? Dlatego, że przewidujemy dla Was dwa turnieje. W sobotę będzie turniej Ogniem i Mieczem, będzie turniej specjalny. Dlaczego? Dlatego, że będzie to pierwszy turniej na zasadach beta do drugiej edycji gry, a w niedzielę będzie turniej Anno Domini, też specjalny. A dlaczego? Bo pierwszy turniej w ogóle, e, oficjalny turniej tej gry. No oczywiście turnieje się odbyły, odbyło się ich mnóstwo, ale to będzie pierwszy oficjalny pod naszymi auspicjami. Słuchajcie, zacznę od turnieju Ogniem i Mieczem. Tak jak już rzekłem, słyszeliście pewnie w moim poprzednim filmiku, że chodzi druga edycja gry to, i ta wkrótce będziemy, odpalamy ją na Kickstarterze, odpalamy ją na Wspieram To, ale zanim to się stanie, dajemy Wam możliwość zupełnie unikatową zagrać drugą edycję na turnieju gry w Niepołomicach, czyli na Polach Chwały. Jak to się odbędzie? Bardzo prosto. Generalnie tak, dostajecie, macie link w opisie do wydarzenia. W tym wydarzeniu są wszystkie informacje, regulamin turnieju i tak dalej. Wysyłacie swoje zgłoszenie i w odpowiedzi na zgłoszenie dostajecie od nas dostęp do zasad gry i do listy armii, czyli do, każda osoba, która się zgłosi do turnieju, dostanie właśnie te zasady beta Ogniem i Mieczem i rozpiskę do swojej wybranej armii. Jakimi armiami można grać? Można grać Korona, Litwa, Kozacy, Szwecja, Turcja, Moskwa i Tatarzy. Tatarami nie można Siedmiogrodem, nie można Brandenburgią, nie można Cesarstwem. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że jeszcze nie skończyliśmy wstępnego developingu tych właśnie armii, więc jedną z tych armii, które wymyśl-, wymieniłem, możecie sobie wybrać do grania. Co jeszcze dostajecie?
Dostajecie specjalny, każdy uczestnik turnieju dostaje dostęp do specjalnej grupy na Facebooku, która jest dedykowana dyskusji o zasadach drugiej edycji gry. Nigdzie na ten temat nie będziemy odpowiadać, nie będziemy dyskutować, tylko i wyłącznie na tej grupie i tylko i wyłącznie uczestnicy turnieju będą mieli tam dostęp i będziemy z nimi na temat drugiej edycji gry rozmawiać. Co jeszcze dostajecie? No dostaniecie jeszcze oczywiście tak zwaną ciupagę szwelika, czyli miareczkę, która będzie służyła do poruszania jednostek w czasie turnieju, o coś takiego. Dostaniecie oczywiście jeszcze tak zwane movement tray, czyli to takie podstawki, na których będziecie, będziecie się poruszali swoimi armiami. Każdy dostanie ich tyle, ile mu potrzeba, ile jest w stanie wykorzystać w swojej rozpisce. To jest jakby, jakby w ramach pakietu, pakietu startowego. Czyli to mam jakieś akurat trzy, to oczywiście to ani te movement tray, ani ta miarka to nie jest ostateczne, tak jak to będzie wyglądało. To jest coś, co jest beta wersją, także do, to jest wydrukowane, to jest oczywiście tam przygotowane jakoś tam yy, wypalone na H D F-ie, natomiast yy, jakby finalnie będzie to wyglądało inaczej, natomiast już teraz można się tym wziąć, po prostu pobawić, potestować, tak właśnie, potestować, dlatego że wyniki tego turnieju i Wasze przemyślenia posłużą nam do tego, żeby, żebyśmy mogli dalej rozwijać grę i dalej po prostu głównie, z, głównie z uwagi na to, aby wyszukać coś takiego jak dziura w całym, prawda? Czyli jeżeli nam się wydaje, że wszystko działa, ta setka bitew, którą zrobiliśmy w studiu, którą zrobili testerzy, to wszystko działa. Natomiast być może okaże się, że gdzieś coś znajdziecie, co wymaga poprawy. Na to oczywiście liczymy. Liczymy także na Wasze uwagi odnośnie balansu armii, odnośnie Waszych odczuć. Czy udało nam się w, w zasadach gry dać taki feel armii, którą, którą będziecie grali. To jest dla nas bardzo istotne i mam nadzieję, że ta, tą informację zwrotną od Was dostaniemy i to byłoby, to jest jeden z właśnie z celów, celów tego, tego, tego turnieju. Ja wiem, że jakby dostaniecie dosyć mało czasu na to, żeby się przygotować do turnieju. Być może nawet nie uda Wam się w ogóle zagrać, tylko przyjedziecie na turniej, ale to też, też dla nas jest ok. Dlaczego? Dlatego, że chcieliśmy sprawdzić, jak łatwo jest zrozumieć zasady. Robiliśmy nawet takie testy, że oddaliśmy zasady testerom i mieli tylko czterdzieści minut na zapoznanie się z nimi. Czyli czytali, z marszu grali i naprawdę dawali radę. Więc ja myślę, że jak dostaniecie dwa tygodnie czasu na to, żeby z zasadami się zapoznać, możecie nas jeszcze o wszystko na tym specjalnej grupie facebookowej zapytać, no to myślę, że wystarczy. A ja nie mam Facebooka i co wtedy? No oczywiście wiem, ja wiem, że są ludzie, którzy nie mają Facebooka. Słuchajcie, dla nas Facebook jest najłatwiejszym, najłatwiejszą metodą komunikacji. Nie masz Facebooka, nie chcesz go mieć, nie ma problemu, załóż Facebooka na swojego kota, chomika, nie wiem, psa. Mój kolega ma na przykład, yy, on mówi, ja nie mam Facebooka, ale jego kot Mruczek na pewno za to ma. No więc generalnie tak to wygląda. Naprawdę możecie to założyć, skorzystać tylko z, z naszej oferty i po prostu sobie później tą konto skasować. W każdym razie w ten sposób sobie to wymyśliliśmy. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz. Oprócz tego, że wiadomo, to jest turniej, mimo tego, że jest testowy, oczywiście będą nagrody, to każdy uczestnik turnieju otrzyma od nas model specjalny. Wiadomix.
Robimy turniej Ogniem i Mieczem, więc zawsze ten model specjalny jest. Tym razem będzie to Jan Karol Chodkiewicz. Dlaczego? Dlatego, że nie będziecie grać ten turniej nieomalże w czterychsetną rocznicę śmierci tego wybitnego dowódcy wojsk Rzeczpospolitej Obojga Narodów, dlatego że zmarł on dwudziestego czwartego września tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku w obozie pod Chocimiem, a my gramy turniej praktycznie w czterystolecie jego śmierci. Także z tej okazji dostaniecie figurkę, która, która jest jego podobieństwem. To jest taki nasz mały hołd dla tego bohatera. Teraz tak, kilka słów o turnieju Anno Domini. Oczywiście, tak jak wspomniałem, specjalny turniej, bo pierwszy. No i generalnie tak, wiadomo, że upłynęło mnóstwo czasu od, od premiery gry i tych turniejów powinno być już mnóstwo, ale niestety no, zaraza nam wszystkie plany związane z promocją turniejową pokrzyżowała. No i stąd, korzystając z tego, że te restrykcje troszeczkę zelżały, jedziemy z koksem, czyli, czyli w niedzielę odbywa się turniej Anno Domini. E, oczywiście link w, do wydarzenia w opisie, regulaminy, tam sobie wszystko znajdziecie. Ważne rzeczy. Każdy uczestnik turnieju otrzymuje dwa limitowane modele, czyli alternatywnego dragona uzbrojonego w garłacz, o takiego ładnego, i alternatywnego muszkietera, Francuza, uzbrojonego w halabardę. Czyli to, takie dwa modele każdy z graczy dostanie, dostanie oczywiście także do nich karty. Ale to nie jest jedyna niespodzianka, którą przygotowaliśmy, jeżeli chodzi o Anno Domini. Na naszym stoisku, wiadomo, że będzie, będzie rozłożona mapę ze scenariuszami z dodatku Ostrza Światła i Ciemności, czyli będzie można sobie taki scenariusz z tego dodatku już zagrać, używając oczywiście figurek, które są, które są właśnie z tego, z tego dodatku. Także można sobie będzie podejść i to sobie po prostu to potestować. Będzie można też obejrzeć wszystkie wydrukowane albo czasami już odlane figurki do, do tego drugiego dodatku, do, do, z, z, tej, z tej kampanii Ostrza Światła i Ciemności. Wszystko będzie u nas w gablotach, na stoisku, także oczywiście serdecznie, serdecznie Was zapraszam. Słuchajcie, no i na zakończenie tylko tyle. Tak, yy, tak jak już kilka razy mówiłem, wszystko znajdujecie w link w opisie, w opisie tego filmiku. Jest tam wydarzenie, zapisujcie się, kontaktujcie się z nami, możecie o wszystkie rzeczy na tym wydarzeniu nas dopytać, także śmiało zapraszam. Jako bonus na samych Polach Chwały w sobotę wieczorem po zakończeniu turnieju zapraszam na spotkanie z naszym teamem autorskim. Będziemy pokazywać nowe rzeczy, pokazywać nowe grafiki, będzie nas można o wszystko zapytać. Bardzo nam brakowało tego, żebyśmy się z Wami graczami spotkali, bo przyzwyczailiśmy się, że to jest kilka razy do roku się dzieje, a teraz po prostu przez tak długi okres czasu nie udało się nam w ogóle. Więc słuchajcie, zapraszam Was serdecznie na Pola Chwały. Bardzo ważne jeszcze dwie rzeczy. Ze względu na ograniczenia pandemiczne, nasi organizatorzy, na, czyli, czyli organizatorzy Pól Chwały narzucili nam pewne limity, jeżeli chodzi o ilość graczy. Nie wiemy jeszcze dokładnie, ile to będzie osób, natomiast jedno jest pewne, liczba osób jest ograniczona.
No niestety, no, nie jesteśmy w stanie tego prze-, prze-, przeskoczyć. Nie wiemy jeszcze, jak, ile dokładnie mamy miejsc, więc tak na dobrą sprawę, niestety, kto pierwszy, ten lepszy. No cóż, no mówię po prostu wprost, brutalnie. Bardzo ważna rzecz, że w formularzu zgłoszeniowym, który będziecie mogli pobrać sobie ze strony, ze strony wydarzenia, jest taka informacja, którą musicie podać, czy jesteście zaszczepieni. Więc to jest bardzo ważna rzecz, to jest wymóg organizatora i bardzo bym prosił, żebyście się do tego zastosowali. Póki co to tyle, wkrótce więcej filmików na temat Ogniem i Mieczem. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje w Wargamerze, co się dzieje z waszymi ulubionymi grami, serdecznie Was zapraszam, żebyście zasubskrybowali. No i wiadomo, dali sośnie kciuka do góry. Dzięki, trzymajcie się, hej!